Dzień dobry Państwu. Jan Fijor, kryzys dwadzieścia dwadzieścia. No, wracają trudne czasy. O tym, co widać i czego nie widać. Zapraszam, Jan Fijor. Proszę Państwa, wynotowałem sobie takie zasadnicze punkty zwrotne, czy może potencjalne punkty zwrotne, w jakich, jakie nas czekają i jakie już, do jakich żeśmy już doszli i jakie nas czekają. Przykre to, co powiem, ale to jest pierwszy odcinek. W następnym odcinku pokażę, pokażę sposoby na przezwyciężenie tego, tych trudności. Jesteśmy w fazie, w której globalne systemy produkcji żywności i energii są celowo demontowane, żeby wprowadzić w życie program Światowego Forum Gospodarczego, ten, ten wielki reset, czy jak tam też znany pod programem Fundacji Rockefellera, czy stołu Rockefellera. Proszę Państwa, według założeń Światowego Forum Gospodarczego, które możecie Państwo we forum kropka org chyba, albo net, ale we forum, na to znajdziecie sobie. Nigdy nie pamiętam adresu, ale mam tam, mam zapamiętane. To wszystko jest opisane. Kapitalizm jest już martwy i nie możemy dalej pozwalać, oni tak mówią, nie możemy dalej pozwalać na wolny rynek. Zamiast tego potrzebujemy odgórnego zarządzania, nowego porządku światowego lub jednego porządku światowego, który może zapewnić sprawiedliwą dystrybucję kurczących się zasobów. Też wymyślili, że się zasoby kurczą, a zasoby się nie kurczą, proszę Państwa. Zasoby się zmieniają, ale nie kurczą. Tak naprawdę mówią jednak, że ludzie, którzy wkrótce będą bezużyteczni, pożerają swoje zasoby. Chodzi o to, że po prostu chcą nas wyniszczyć, bo jesteśmy dla nich bezużyteczni. Davos postrzega nas, ten, ten tłum z Davos, ci wszyscy, no między od nas teraz Morawiecki był i, i Duda, to, to, to jest nasz Davos, ale jeszcze tam wielu innych e, towarzyszy im, czyli postrzega was i mnie jako egzystencjalne zagrożenie dla ich luksusowego stylu życia. Cyto, zacytowałem. Tak więc ich plan polega na tym, żeby przejąć kontrolę nad wszystkim, e, nad, nad całymi zasobami ziemi i własności prywatnej w tym celu, żeby, żeby nikt im nie przeszkadzał. No i mają taki program mniej więcej, tutaj zacytuję, pomieszane to są różne, różne agendy, ale, ale zobaczycie Państwo, że to jest program Wielkiego Resetu. E, który nas wszystkich obejmie. Więc Agenda dwa tysiące trzydzieści, no to są te wszystkie Green Deal, prawda, zakaz produkcji samochodów spalinowych i tak dalej, energia. Zielona agenda, to samo, uszczegółowione. Nowy porządek świata. No to wiemy, pa-, pandemia, lockdown, lockdowny, paszporty, ograniczenie transportu, utrudnienia gastronomiczne, hotelarskie, to wszystko. Między innymi też taki program amerykański B B B, czyli Build Better, coś tam, Better Build, B B B, no nie, w każdym razie odbuduj, a, back, Build Back Better, czyli odbudowujemy lepszą Amerykę. Będą odbudować lepszą Amerykę, ale to wszyscy, wszyscy będą, e, wszyscy to, te, tego przestrzegają, nasi też przestrzegają, nasi też są w to mocno umoczeni i czwarta rewolucja przemysłowa, która będzie w dużym stopniu taka transhumanistyczna i, i właśnie depopulacyjna, będzie połączeniem technologii biologicznych i fizycznych lub fizycznych w ciele człowieka. Ona też jest na, na, na czele, że tak powiem, planu działania naszego rządu. Nie wiem, skąd się to wzięło, ale, ale to posłuszeństwo wobec, wobec Stanów Zjednoczonych i wobec Schwaba i jego organizacji jest ogromne. Z czego się to będzie, z czego się będzie składała ta czwarta rewolucja przemysłowa? Po pier-, znaczy, czy jakby, jakie będą skutki y, dla naszego życia? Po pierwsze, dojdzie do celowych niedoborów energii. Przecież w Polsce nie brakuje energii. W ogóle nigdzie nie brakuje energii. Ja już powiedziałem Państwu, powtórzyłem za kimś mądrym, nie pamiętam za kim, że energia jest też, nie jest dobrem rzadkim. Energii jest w bród, ile chcemy, tylko mocy nam brakuje. Na razie się wyniszczę energię w sensie mocy. Celowe niedobory energii. Nie, nie, jest rozwój społeczno-ekonomiczny został podporządkowany resetowi, czyli, czyli społeczeństwu, utworzeniem, utworzeniu społeczeństwa niewolników. Światowe zasoby będą własnością i będą kontrolowane przez technokratyczną elitę, a za tymczasowe wykorzystanie wszystkiego my będziemy płacić. To jest cytat z programu Forum Gospodarczego. Tym, z czym mamy do czynienia, to jest w tej chwili rzeczywista alokacja zasobów oparta nie na zasadzie rynko, na zasadach rynkowych, że zasoby idą tam, gdzie jest ich najlepsze wykorzystanie, tylko będą kierowane poprzez badanie tak zwanego osobistego śladu węglowego, czyli ile tam kto z Państwa wypuszcza tego dwutlenku węgla i z której strony, Ocena kredytu społecznego, czyli to, co, co, co się krytykuje w tej chwili w Chinach, że, że się ocenia człowieka na podstawie jakichś tam jego e, zachowań, badań, tendencji, poglądów i tak dalej. No i wreszcie sprawa najważniejsza, albo najważniejsza i najpilniejsza chyba, to jest pandemia i status szczepień. Otóż, proszę Państwa, to, że, że słyszycie teraz ostatnio, prawda, że, że gdzieś tam, prawda, małpia, małpia ospa, jeszcze tam jakaś inna, jakieś trzysta sześćdziesiąt pięć B pięć yy, symbole robią coraz bardziej, coraz bardziej tajemnicze, to to jest, proszę Państwa, właśnie ten, ten, ten e, sposób na zastąpienie gospodarki, znaczy zastąpienie e, e, ekonomii w gospodarce. I będzie polityka w gospodarce, bo to, bo to jest właśnie, to są działania polityczne. Patrząc na cele wielkiego resetu, y, można zrozumieć, dlaczego powstają niedobory energii. Bo to jakie są, jakie są te cele, przypomnę. Chcą wymusić przejście na zieloną energię i przyznają, że będzie to się odbywało z wielkim cierpieniem. Oni mówią, no to niestety musimy odcierpieć, prawda? Nie wiadomo dlaczego. Mamy zbudowaną, mamy zbudowany znakomity system energetyczny. Możemy go jeszcze rozwijać, możemy, możemy go prowadzić w kierunku zielonym, tak jakby, zresztą wszyscy chcą. Nie używamy tego terminu, bo to jest z obrzydzenia do tego wielkiego resetu i tych wszystkich fantasmagorii ekologów. Ale przejście, przejście na energię zdrową, nieszkodliwą nie jest żadnym problemem, nikt z tym nie walczy. Ale się to wpisało w program, że, że my, my, czyli ludzie zwykli, nie, nie chcemy. Zielone technologie nie są wystarczające na dzisiaj, ale one będą się rozwijały i za jakiś czas, jeżeli, jeżeli będziemy chcieli zastąpić ropę i gaz, węgiel innymi paliwami, to to się uda, bo, bo jest przed nami technologia odzyskiwania energii z wodoru. Z wodoru jest energia jądrowa, też jest, jest ok. No i można również otrzymywać energię z tych, tymi źródłami do, do tej pory tradycyjnymi, które też będą w jakiś tam sposób uzupełnieniem. Ale energia jądrowa wystarczy spokojnie na i wodór, wystarczą spokojnie na, na zastąpienie paliw płynnych i równocześnie uzielo, uzielenienie tej energii.
Nie mamy jeszcze zresztą w ogóle infrastruktury. To trzeba będzie wszystko wybudować. Ta infrastruktura, ja, ja Państwu odsyłałem Państwa do kilku takiego serialu, jaki napisał David Stockman i to jest na milionerstwo kropka p l. Wejdźcie tam sobie. To jest pisane. Milionerstwo kropka p l, to jest mój blog pisany. I tam są, tam jest cztery czy pięć odcinków, w którym Stockman nakreśla sposób, sposoby niejako rozwiązania tego problemu bez tych wszystkich wyrzeczeń, ale równocześnie pokazuje, jakie są koszty. Ile, ile bilionów dolarów czy jakichkolwiek walut zostało zmarnowa-, zostanie zmarnowanych, bo przecież te wszystkie stacje benzynowe istniały, rurociągi, gazociągi, szyby naftowe i tak dalej. To wszystko istnieje i, i jeszcze się dobrze ma i, i, i mogłoby istnieć przez jakiś czas, dokąd nie zostanie wyparte przez tą racjonalną, technologicznie uzasadnioną energię zieloną, ale nie politycznie narzucaną. Dlaczego więc światowi przywódcy nalegają na dokonanie tej transformacji już dzisiaj? Ponieważ czują, że się im grunt pali pod nogami. Po pierwsze, na, na robili dziadostwa z pieniądzem. To jest jedna sprawa. Druga sprawa. Osłabili, e, osłabili e, e, pro, te procesy, które do tej pory były naturalne. Spowodowali e, paraliż produkcji żywności, coraz większy, przez, poprzez, poprzez paraliż energetyczny, poprzez sprowokowanie wojny. Oczywiście będziecie znowu tutaj rzucali do mnie ruskimi onucami, ale to, to że, że wojna wybuchła, że Rosjanie weszli na Ukrainę, to jest w dużym stopniu prowokacja ze strony Zachodu i tego Światowego Forum Gospodarczego, które podpuszcza tych głupich polityków amerykańskich, żeby stworzyli mu ten, ten, ten bazę militarną. Upał, no muszę popijać. Proszę Państwa, więc o ile niszczenie produkcji jest usprawiedliwione, no, no bo, no bo jest, dochodzi do niszczenia produkcji żywności, e, właśnie chociażby przez zieloną agendę, przez, e, przez zniechęcanie do produkcji żywności, do produkcji e, zwierzęcej, mięsa, do celowego, do celowego hamowania niektórych, niektórych produktów, do, do podrożenia, takiego podrożenia energii i równocześnie nawozów, że wręcz się to przestało, przestaje opłacać. No albo je, jeżeli się opłaca, to tylko, to tylko stać na, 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 na tę żywność, tylko stać garstkę, no, gdzieś, nie wiem, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści procent Europejczyków, a, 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 a jeśli chodzi o resztę świata, to, to nie wiem, jak, jak to będzie.
Chodzi o kontrolę populacji poprzez opatentowaną i wysoko przetworzoną produkcję żywności, więc to właśnie jest ten, ten, ten proces dekarbonizacji i usuwania mięsa z naszego, z naszego jadłospisu, zastępowania go jakimiś sztucznymi, chemicznymi produktami, które rzekomo mają być przyjazn-, bardziej przyjazne dla, dla środowiska. Jedynym po-, pożywieniem, jedyne pożywienie, jakie będziemy mieli, to będzie produkowane przez korporacje, a więc też jeden z elementów tego, tego wielkiego resetu, czyli korporacja będzie nagradzała tych, którzy się dobrze sprawują i będzie im dawała żywność, czy tam sprzedawała, a reszta będzie miała kłopoty, nie będziemy mogli mieć własnej żywności. Już są utrudnienia, przecież zobaczcie, ta cała polityka rolna e, europejska polega na tym, że nawet chłop to nawet ma problem z tym, żeby sobie świniaka dla siebie e, wyhodować i, i zrobić z niego, e, przepraszam za brutalność, wędliny e, na święta, ale no, zresztą to się odnosi nawet i, i do produkcji mlecznej. W Szwecji widziałem, jak rolnik miał, przetrzymywał dwie krowy w lesie, żeby mieć mleko dla siebie, żeby było poza, poza kontrolą państwa. W Szwecji, a w Szwecji są bardzo, bardzo grzeczni i posłuszni, prawda, państwu. Przechodzimy z prawdziwego mięsa na różne alternatywne białka, w tym na mięso z komórek hodowanych w laboratoriach, mięso wegetariańskie, mięso i owady. W celu ratowania planety będziemy jedli, proszę pana, muszki, proszę państwa, muszki i, i te szarańcze, bo, bo wyeliminujemy zwierzęta gospodarskie, ponieważ wydzielają z siebie azot, amoniak, wydzielają z siebie, no oczywiście dwutlenek węgla też i, i, i metan. Ostatnie wypadki w Holandii zostały wywołane, tam były rozruchy, ja wspominałem to kiedyś, coś, co mnie nawet zdziwiło i cieszyło, bo to Holandia to jest zawsze taki kraj posłuszny, grzeczny, ale, ale ostry. I tam decyzją rządu zmniejszono w walce o mniejsze zanieczyszczenie azotem zakazano produkcji, czy ogra- silnie ograniczono produkcję mięsną, bo do, w dwa tysiące trzydziestym mają ją konkre-, mają zaprzestać produkcji rolniczej, która będzie powodowała wydzielanie się azotu, czyli, czyli ta, która pójdzie na paszę dla zwierząt i, i produkcji zwierzęcej. Projekty infrastrukturalne w Holandii zostały wstrzymane z powodu obaw o to, że, cytuję, spowodują emisję, która naruszy zasady ochrony środowiska.
No i proszę Państwa, chłopi się postawili, znaczy rolnicy się postawili. Władze wojewódzkie mają teraz rok, tam w tym województwie, w którym się postawili, już nie pamiętam, jak on się nazywa, zamierzają osiągnąć cele tej redukcji emisji. W odpowiedzi na to czterdzieści tysięcy rolników zebrało się, wyszło na ulicę z maszynami i, i, i dokonali, i dokonali protestu. W dalszym ciągu do, dokonują protestu. No ale, ale tam rząd się nie ugina i też z nimi najpierw negocjuje, a teraz zaczyna walczyć. Wielka Brytania też wydała pilne ostrzeżenie, że ogrodnictwo może spowodować choroby serca. Wyobrażacie sobie, że te ogródki przyzagrodowe, bo tam oni mają takie ogródki czterdzieści metrów kwadratowych, czy ile, bo to maleństwa, te nieruchomości angielskie, że mogą spowodować chorobę serca. Narażą cię na szkodliwe zanieczyszczenia gleby, no a, a siłą rzeczy na, też na, na chorobę serca. No też jak ktoś kopie w ziemi, to też może się zmęczyć i dostać choroby serca. E, oczywiście przy robotach ogrodowych i w rolniczych będzie, będą wymagane maseczki. Już zresztą, jak Państwo widzicie, już maseczki się znowu pojawiają, mimo szeregu naprawdę naukowych, nawet Nature, e, takie bardzo lewackie pismo, ale naukowe, e, e, przestrzegało przed, przed konsekwencjami przesadnego albo długiego używania maseczek, że, są, że, jest bardzo, że to jest bardzo szkodliwe. I mimo to musimy w Grecji, na Cyprze, nagrywam dzisiaj, dwudziestego lipca, już wprowadzono maseczki wszędzie. W, w Hiszpanii są, w, w sklepach, we Francji, w sklepach, w urzędach publicznych i w służbie zdrowia, w autobusach. No i, i, i coraz bardziej, teraz coraz więcej mamy już ogłoszeń o tym, że, że się nasila, prawda, że o sto procent, no trzysta procent wzrosło. Ludzie umierają w dalszym ciągu, tak jak umierali. Taka sama popelina jak była. Chucpa od samego początku. No ale widzicie Państwo, że setki tysiąc, tysięcy osób, dzisiaj czytałem artykuł, że przysłał mi ktoś artykuł, w którym kobieta, a dziennikarka Śleszyńska chyba coś takiego, dowodzi, że pandemia była korzystna gospodarczo. A, a wczoraj słuchałem na YouTubie faceta, który mówi, że największym, największym problemem i, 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 i taką traumą ludzkości to jest, proszę Państwa, własność prywatna, która niszczy gospodarkę. No, takich i takich mędrców będziemy mieli coraz więcej. Uważajcie na YouTube'a. Internet to jest, jak powiedział Stanisław Lem, że, że, był bar-, że jest zaskoczony, że myślał, że już, że już widział dość głupoty ludzkiej, ale to ta, ta ilość głupoty, jaka się zebrała na internecie, to jest nie, nie, do tej pory nie bezprecedensowa. Oprócz ograniczeń nałożonych przez Zieloną Agendę, od dwudziestego pierwszego roku w tajemniczych okol-, okolicznościach spłonęło w Stanach Zjednoczonych sto zakładów produkujących żywność z mięsa przetwórczych. Szacuje się, że w połowie dwudziestego, nie szacuje się, tylko odkryto, że w połowie czerwca dwudziestego drugiego roku, czy teraz parę dni temu, w Ulysses w stanie Kansas zginęło w tajemniczych okolicznościach około dziesięć tysięcy sztuk bydła. Takie będą jaja. Pamiętacie, jak, jak ekologowie wypuszczali norki czy nutrie z tych hodowli? Ile, ile zwierząt zginęło, ile, jaka, jaka była, jaka była akcja zmasowana, Greenpeace i ci wszyscy. Niedobory nawozów, inflacja cen i ograniczenie w transporcie. No, pieniądz, pieniądz był tym, popsucie pieniądza był, było tym elementem, które wywołało grunt spod nóg, spod nóg nam usunęło. I, I dlatego łatwiej było wprowadzić pandemię, łatwiej wprowadzać ten terror energetyczny. No i oczywiście wszystko zrzucać na Putina, ale już nawet, nawet już Putinem się nie, nie, nie wymawiają. Już nawet Putin nie jest. I po prostu otwarcie mówią, że Agenda dwadzieścia trzydzieści i to, i to musi być zrobione. Oprócz, jak mówię, niedobory nawozów, inflacja cen i ograniczone, ograniczenia w transporcie nawozów zwiększają widmo, no, po, pogarszają sytuację i będą, będą niedobory, będzie głód, będzie coraz więcej braku, bra, żywności brakowało, coraz większe braki żywności. W Polsce rząd oparł się na programie, ten element energetyczny, to było zamknięcie kopalń węgla. To jest po prostu skandaliczna, skandaliczna decyzja, za to powinni pójść do kryminału ci ludzie. No i, za, i zalecanie zbierania chrustu. Ogranicza się, bo może sugeruje się ograniczenie konsumpcji żywności. Profesor Filipowski czy Filipkowski z Comarchu powiedział, że za dużo żremy, a sam, a sam żre też nie, nie, nie najgorzej, bo tak z wygl- po wyglądzie sądząc. Pan Duda też, też, też sugeruje, żebyśmy ograniczali konsumpcję żywności. No i przy okazji zaciskali y, zęby, jak nam się coś nie podoba. No a pani Glapińska y, kilka dni temu na molo w Sopocie radziła protestującej restauratorce, która się przyszła poskarżyć do prezesa, z, prezes, z prezesem była pani Glapińska, zalecała, restauratorka się skarżyła na rosnące koszty kredytowe.
Pani, pani Glapińska powiedziała, że powinna, że najlepszym lekarstwem na niewypłacalność jest wygrana w totolotka. No i tak sobie, i tak sobie rząd polski wyobraża naszą przyszłość, a ja uważam, że nasza przyszłość jest taka, proszę Państwa. I to, i, i, i mówię po to, żebyście Państwo sobie to gdzieś zapamiętali i czy wszystko, co robicie, robili w tym kierunku, w kierunku stworzenia tego rozwiązania. Walczyć o uruchomienie prywatnych kopalń węgla, czy kopalń węgla, ale żeby sprywatyzować te kopalnie węgla, bo wtedy będzie węgiel i wtedy będzie ten węgiel niedrogi. Druga sprawa, sprywatyzować rolnictwo, na ile się da, skończyć z tymi subsydiami, wyrwać, wyrwać rolników spod kontroli rządu, rządu i tej polityki, europejskiej polityki rolnej, C A P. C A P, C A P, no, nomen omen. Oszczędzać, a nie zaciągać kredyty. Pracować na czarno, na szaro, ile się da. Nieposłuszeństwo obywatelskie, ile się da. Protesty podatkowe, ile się da, proszę Państwa, bo inaczej się nie da. Nie, nie przeżyjemy. Nie, na, trzeba napiętnować władzę, trzeba, trzeba ich zaczepiać, trzeba ich informować o tym, tak jak Stonoga kilka dni temu zrobił, zebrał grupę ludzi i, i jak się tam pokazało kilku naszych ministrów, znaczy prezes nawet był też, to, to krzyczeli, będziecie siedzieć. I, i trzeba na nich wywierać taką presję, jak oni wywierają, jaką oni wywierają na nas. Nie dajcie się porwać na te piętnastki, na te szesnastki. Teraz znowu zrobią tak, że obniżą stopy procentowe. W momencie, kiedy wychodzimy z inflacji, czy moglibyśmy wyjść z inflacji, to oni psują ten proces. Nie wiem, czy to na rozkaz Amerykanów, bo Amerykanie to samo robią. Anglicy zresztą też. Nie wiem, czy to, czy to jest na, na ich rozkaz, czy to jest nasz, ale wszystko jedno. Na takiego rozkazu nie, nie należy wykonywać. Albo po, powiadomić społeczeństwo, że jesteśmy, straciliśmy suwerenność i musimy się podporządkować w tej, w tej materii. I społeczeństwo wtedy powie, czy tak, czy chce, czy nie chce tego. To musi być. Kłamstwo władzy napiętnować, krytykować ich, śledzić ich, nagrywać, puszczać na, na, na internet, puszczać na, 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 na te Facebooki, wszystko jedno. I robić dokładnie odwrotnie niż oni nam radzą. Jak nam radzą, żebyśmy odchodzili od paliw spalinowych czy, czy kopalnych, to, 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 to my mamy walczyć za, o, o, o to, żeby były utrzymane. Produkcja mięsna, dlaczego mamy? Mo, mo, możemy przejść na wegetarianizm wszyscy, jak ktoś chce, prawda? Ale dobrowolnie, ale nie pod przymusem.
Trzeba się przeciwstawiać, proszę Państwa, bo jak się nie przeciwstawimy, to nas zgnębią, zdławią i no i oczywiście trzeba będzie się wtedy um, modlić do, do, do Rosjan i Chińczyków, żeby się przeciwstawili temu, temu programowi Światowego Forum Gospodarczego, które, który jest realizowany przez Sojusz Zachodu. To jest Zachód, nie Wschód. I trzeba będzie się przenieść na stronę wschodnią, jeżeli będziemy chcieli przeżyć. Przypominam Państwu, że sponsorem naszej, naszego programu jest Mennica Mazowia. To jest też jakaś rozwiązanie, jakaś alternatywa. Zawsze Państwu mówię, że to jest zabezpieczenie na wypadek, gdyby to się udało, to co przed chwilą mówiłem. Przynajmniej w zakresie żywności. Tamtych, ten program jest dużo szerszy. Ja tylko się do żywności ograniczam. W następnym odcinku nagram Państwu taki program, zebrałem z kilku różnych, z kilku różnych źródeł, jak się przeciwstawić, jak się przygotować na wypadek właśnie, gdyby, gdyby oni to zaczęli wprowadzać. Więc Mennica Mazowia, złoto, srebro jako alternatywa do tego słabnącego pieniądza i chorej gospodarki, chorej gospodarki finansów, chorej gospodarki monetarnej. Akademia Młodych Milionerów. Dzieci kształcić, samemu się kształcić, czytać o szkole austriackiej, żebyście wiedzieli, co, żeby was nie zrobili w wała. Tak jak te, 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 te restauratorkę powiedzieli, że podniosą, że będą obniżać teraz stopy procentowe. To, że ona ma teraz szesnaście procent odsetki, szesnaście, szesnastoprocentowe odsetki od kredytu, który, który brała na dwa procent, to jest wynik właśnie tego, że były zaniżone chorobliwie, patologicznie i irracjonalnie zaniżone stopy procentowe po to, żeby stworzyć chaos na rynku. Żeby stworzyć chaos na rynku, żeby zmusić nas do kredytów i te kredyty mają zastaw i ten zastaw nam zostanie zabrany. To jest główny element, pozbawienie nas prawa własności. Nie będziesz miał nic, niczego i będziesz szczęśliwy. A, tu, a, a prawda jest taka, że nie będziesz miał niczego i nie będziesz szczęśliwy. Ja to Państwu mówię i, i zobaczycie, że będziecie nieszczęśliwi. I ta osiemdziesiąt procent ludzi, którzy żyją mentalnością chłopa pańszczyźnianego albo jeszcze gorzej, którzy się chcą podporządkować, którzy liczą na te pięćset, trzysta plus, tam to wszystko jedno, te, te, te dopłaty węglowe, chore dopłaty węglowe, proszę Państwa, to jest przecież szkodliwe. Im węgiel droższy, tym lepiej. Im węgiel droższy, tym chętniej ktoś zaryzykuje, żeby go sprowadzić. A to, że państwo ograniczy cenę do dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć złotych i dwadzieścia pięć groszy, czy ile tam oni robią, to, to doprowadzi, że w ogóle węgla nie będzie. Będą wypłacać ludziom pieniądze i będziemy tymi pieniędzmi palić, ale nawet, nawet, nawet te pieniądze już nie będą się tak paliły jak kiedyś.
Proszę Państwa, i uczyć się szkoły austriackiej, uczyć się ekonomii prawdziwej, żeby zrozumieć, co jest dobre, a co złe. Ta kobieta się zadowoliła, e, mówię o, te, o tym incydencie z, z Glapińskim, zadowoliła się tym, że, że o niej, że on jakąś bzdurę powiedział. Nie wytłumaczył jej, o co chodzi. E, e, niskie stopy procentowe nie były żadnym preze-, prezentem, były, były po prostu miną, e, na którą, którą nam po-, podrzucił rząd. Nie, nie tylko polski oczywiście, bo to światowa sprawa, ale my nie musimy tak postępować jak świat. A jeżeli już, to we wszystkim postępujmy tak jak świat. To nie źle powiedziałem. Teraz we wszystkim świat źle postępuje. Postępujmy tak, jak, jak władza ma postępować, czyli opiekować się, nie opiekować, szanować naród. Szanować naród i umożliwiać mu realizację swoich celów. I patrzcie się, jakie są nasze cele. Mówię do, do, jeżeli nas słucha jakiś przedstawiciel władzy, patrzcie się, jakie są cele ludzi i pozwólcie ludziom te cele realizować, o ile one nie szkodzą innym ludziom. Dziękuję Państwu bardzo i przepraszam za ten pesymizm, ale ja liczę na to, że, że jak będzie dużo pesymizmu, to się w końcu i, po, i, i optymizm pojawi. Dziękuję, do widzenia.